Co z tą dżunglą będzie?
Nie.
Wszystkie, wszystkie laleczki się poszły bawić? Co one tam robią, te laleczki? Hmm? Co one tam robią? Chyba przy tym słoneczniku to dżungla wyrośnie chyba jakaś. Tak? No ja wszystkie nasionka Juliusia włożyła do... I ci słonecznik urośnie. No, bo jak nasionka dasz do wody, to ci urosną. Czy zupkę robisz?
Zupkę.
A z czego ta zupka będzie?
Nie wiem. <laughs>
Zupka będzie słonecznikowa?
Tak, słonecznikowa.
A długo będzie ją gotowała?
Tak, niedługo będę gotowała to zupkę.
I komu będziesz gotowała? Laleczkom?
Tak.
Mamie byś lepiej gotowała. Gotujesz mi zupę?
Tak.
Dobra.
Słonecznik. Ty lubisz słonecznik?
Ale to laleczkom też powinnaś ugotować jakąś zupkę.
No, bo nie prawda, im gotuję. Usmażę to. I dam do piekarnika i trochę wyleję. I będzie zupka. Tylko do kibelka trochę wyleję.
A co, na co będzie na drugie?
Tak.
A co będzie na drugie danko?
Tak. To będzie słon...
No to, no to zup, ale to...
To będzie zupka i mięsko. To będzie mięsko słoneczników.
Aha, to mięsko ze słonecznika też będzie?
Tak, robię zupkę z słonecznikiem, z mięskiem i z ziemniaczkami.
Mhm.
Ile laleczek przygotuję tu.
To będzie takie, to takie wielkie przyjęcie zrobisz.
Tak. Dam im tu do kubeczek. To.
Dla kubeczków?
Tak. Zrobię im takie
Co im zrobisz?
Przyjęcie urodzinowe.
Mhm. I co na tym przyjęciu będzie? Dużo dzieci, dużo.
Wszystkie lalki.
No będzie zapro- zaprosić kotka i chomisia też?
Tak.
Mhm.
Żeby jadli sobie i pili i bawili się przy tym. Jest.
Mhm.
Dzieciowi.
I kto jeszcze będzie na tym przyjęciu?
Wszyscy. Mama nawet babcia i tak.
Mhm. A będzie jakiś tort urodzinowy?
Tak. Tak. Będzie tort.
I co jeszcze będzie?
Nie wiem. Będzie wszystko na tym przyjęciu. Zagadki, karty. Będziemy grać. Robić. I będziemy tak robić. Tak będziemy robić.
Na kogo będziemy to robić?
Nie wiem. To takie robię przyjęcie. Powiedz to mamie, że robię przyjęcie.
Mhm. A wszyscy już są zaproszeni na to przyjęcie?
Nie, jeszcze nie skończyłam przyjęcia.
No to, to, to duże będzie chyba przyjęcie, jak już cały samochód przyjechał z całym dobytkiem tutaj.
Tak. Będzie to przyjęcie bardzo, bardzo ładne.
A kto, a kto będzie miał urodziny?
Ty.
Ja będę, ale to nie, no to ja jeszcze nie mam urodzin teraz.
Ale zaraz będziesz miał urodziny. Chcę ci go ugotować. I wymikserować.
Ja to będzie,
Na dużym talerzu.
ale to na tym dużym talerzu jest chyba ciastko jakieś.
Nie, nie ma, wysypałam. Tu będzie takie. Robię przyjęcie, wymikseruję. To ja zrobię takie.